Bruce Lee stał się światowej sławy supergwiazdą, mistrzem sztuk walki, genialną gwiazdą filmową i wzorem do naśladowania dla wielu pokoleń. W ciągu swojego nieco krótkiego życia Bruce Lee zdołał znaleźć miejsce w sercach milionów fanów. Niestety Bruce Lee zmarł w wieku zaledwie 32 lat w 1973 roku, ale to nie znaczy, że nie pozostawił po sobie spuścizny, która przetrwa wiele pokoleń. Bruce Lee był tak niesamowitym artystą sztuk walki, że wielu ludzi zaczęło zastanawiać się, czy mógłby być nadczłowiekiem w prawdziwym świecie. Dzisiaj omówimy kilka z jego wielu fizycznych zdolności, które szokowały wiele osób. Bądźcie na nie przygotowani. Ponadto, jeśli spodoba Wam się ten film i chcecie zobaczyć więcej podobnych, koniecznie wciśnijcie ten przycisk i włączcie powiadomienia. Jeszcze jedno, zwróćcie uwagę na numer 2, ten na pewno Was zachwyci. Smocza flaga. Na pewno wszyscy zdajemy sobie sprawę, że bez względu na to, jakie umiejętności posiadamy, możemy je stracić, jeśli nie będziemy trenować. Może to być pisanie, granie, śpiewanie lub niezliczone inne umiejętności, które możemy posiadać. Jednak dla Bruce'a Lee jego najbardziej oczywistą umiejętnością były zdolności fizyczne. Według żony Bruce'a spędzał on prawie każdą minutę każdego dnia na doskonaleniu swoich umiejętności i na ćwiczeniu. Wiedział, że jeśli chce być największym mistrzem sztuk walki na świecie, będzie musiał spędzić wiele, wiele godzin na ćwiczeniach. Jednak Bruce nie był osobą, która trenowała ze zwykłymi ludźmi. Odkrył, że zwykłe ćwiczenia nie są wystarczająco dobre, aby utrzymać formę. Oznaczało to, że musiał wypracować własny styl ćwiczeń, który ostatecznie stał się znany jako smocza flaga. Dla Bruce'a większość jego treningów obejmowała mięśnie tułowia. Te mięśnie były niezbędne w jego technikach walki, więc opracował smoczą flagę specjalnie po to, by wytrenować te partie mięśni. Na początku sesji treningowej Bruce leżał płasko na ławce, a następnie podnosił ciało, używając jedynie swoich ramion. Ten trening wyostrzył prawie każdy mięsień w rdzeniu jego ciała, pomagając mu osiągnąć niezrównany poziom sprawności fizycznej. W dzisiejszych czasach treningi Bruce'a stały się podstawą w społeczności sztuk walki, a technika Bruce'a Lee pomaga artystom sztuk walki na całym świecie uświadomić sobie, jak ważna jest siła własnego ciała.
Łowił ziarna ryżu pałeczkami. Jeśli jesteś fanem filmów o sztukach walki, prawdopodobnie widziałeś już kiedyś Karate Kid. Jeśli przypomnisz sobie film, prawdopodobnie przypomnisz sobie też scenę, w której Daniel LaRusso trenuje, by spróbować złapać muchę za pomocą pałeczek. To, co na pierwszy rzut oka wydaje się proste, okazuje się bardzo trudne, ale Bruce Lee poszedł o krok dalej. Niestety ten wyczyn nigdy nie został idealnie uchwycony na zdjęciu, jednak Bruce Lee podobno podrzucał kawałki ryżu w powietrze i łapał je pałeczkami. Robił to, aby doskonalić swój refleks na jeden z najbardziej imponujących możliwych sposobów. Podobno stał się w tym mistrzem i mógł łapać ryż prawie za każdym razem, gdy podrzucał go w powietrze. Jego błyskawiczny refleks był znacznie silniejszy niż któregokolwiek z jego przeciwników w tamtym czasie i nikt nie był w stanie dorównać jego sukcesowi ani go przewyższyć przez wszystkie lata. W dzisiejszych czasach wiele osób zastanawia się, czy Bruce Lee był w stanie w ogóle opanować ten wyczyn, ponieważ to wydaje się niemożliwe. Jest to jednak kolejny przykład na to, że Bruce Lee mógł być nadczłowiekiem. Nadludzka siła Bruce'a. Jednym z osiągnięć Bruce'a Lee, o którym wielu ludzi zapomina, jest jego siła. Może wydawać się oczywiste, że artysta sztuk walki musi być silny, ale większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo silny był Bruce Lee. W większości ludzie kojarzą siłę z posiadaniem bardzo dużych mięśni. Kiedy myślisz o kimś, kto jest bardzo silny, pewnie wyobrażasz sobie kogoś, kto ma 190 cm wzrostu i ma więcej mięśni niż mógłby wykorzystać. Jednak Bruce Lee miał dość małe ciało, ale był silniejszy niż większość ludzi mogłaby kiedykolwiek sobie zamarzyć. Prostym sposobem na udowodnienie tego jest przyjrzenie się jego workom treningowym. Większość ludzi ćwiczy uderzenia i kopnięcia na workach treningowych. Bruce też to robił, jednak bardzo szybko niszczył te torby. W końcu używanie zwykłych worków treningowych stało się bardzo kłopotliwe, ponieważ regularnie je przebijał i powodował ich pękanie. Oznaczało to, że Bruce musiał znaleźć cięższe i gęstsze torby, które wytrzymywałyby jego niesamowitą siłę. Pamiętaj, że normalny worek treningowy waży około 50 kg. Jednak worki, których używał Bruce, często ważyły ponad 135 kg. Ponadto Bruce był w stanie kopnąć je na kilka stóp nad ziemią. Gdybyś sam spróbował kopnąć w ten sposób, istnieje szansa, że ruszyłyby się mniej więcej o kilka centymetrów do przodu. A Bruce mógł posyłać te torby w powietrze. Pompki i podciąganie. Każdy, kto lubi być w formie, a nawet ci, którzy interesują się kulturystyką, wiedzą doskonale, że pompki i podciągania są ważną częścią prawie każdego treningu. Świetnie pomagają budować siłę górnej części ciała.
Zastanów się, ile pompek jesteś w stanie wykonać w trakcie jednej serii. Bez względu na to, jak imponująca może ci się wydać ta liczba, mogę potwierdzić, że jest to nic w porównaniu z Bruce'em Lee. Ten człowiek był panem ludzkiego ciała. Nie tylko był w stanie wykonać niewiarygodnie dużą ilość pompek, ale także był w stanie wykonać je jedną ręką. W pewnym momencie został przetestowany, aby zobaczyć, ile pompek jest w stanie zrobić. Bruce postanowił nieco podnieść poprzeczkę i zaproponował wykonanie ich jedną ręką, używając tylko dwóch palców. W tej próbie udało mu się wykonać ich ponad 200. Później podniósł poprzeczkę jeszcze wyżej i zdołał zrobić 100 pompek, używając tylko jednego kciuka. Gdyby tego było mało, regularnie wykonywał setki podciągnięć jedną ręką. Jest jeszcze jeden wyczyn, który jest naprawdę niesamowity. Gdybyś chciał mierzyć się z nim wyłącznie na podstawie pompek na dwóch rękach, Bruce Lee był w stanie zrobić ich ponad 1500 pod rząd bez zatrzymywania się. To absolutnie niewiarygodne, ale taka jest prawda. Ten człowiek był legendą. Bruce Lee był za szybki na film. To dość znany fakt, który kojarzą na pewno fani Bruce'a Lee, ale wielu z was, którzy mogą nie mieć kontaktu ze sztukami walki, mogło o tym nie wiedzieć. Kiedy Bruce Lee został gwiazdą filmową w latach 60. i 70., został okrzyknięty jednym z najlepszych aktorów sztuk walki na świecie. Jednak prawie nie dostał się do branży filmowej. Dlaczego? Bo był po prostu zbyt szybki. Kiedy filmowcy pracowali nad Green Hornet, jednym z najpopularniejszych filmów Bruce'a Lee, nie byli w stanie nagrywać jego ruchów w czasie rzeczywistym. W dzisiejszych czasach mamy aparaty, które mogą filmować 30, 60, 120 albo 240 klatek na sekundę. Jednak w latach 60. i 70. większość aparatów miała problemy z nagrywaniem filmu, który miał zaledwie 24 klatki na sekundę. Oznaczało to, że większość scen walki Bruce'a nie wyświetlała się poprawnie w aparacie. Jak wkrótce się przekonali filmowcy, Bruce był w stanie uderzyć nawet 9 razy w ciągu jednej sekundy. Był również w stanie kopnąć 6 razy na sekundę. Kiedy próbujesz zarejestrować te ruchy za pomocą kamery, która może nagrywać tylko 24 klatki na sekundę, wiele scen walki Bruce'a wyglądało, jakby stał nieruchomo. Według producentów, którzy byli w tym czasie na planie filmowym, nagrany przez nich film wyglądał tak, jakby Bruce stał nieruchomo, podczas gdy jego wrogowie po prostu padali wokół niego. Jednak w rzeczywistości jego umiejętności były po prostu zbyt wielkie, aby filmy mogły za tym nadążyć. Aby zaradzić tej sytuacji, filmowcy poprosili Bruce'a o zwolnienie tempa, aby mogli śledzić to, co robi. Jednak nawet po tym jego ruchy nadal były bardzo rozmyte w aparacie.
Jednocalowy cios. Każdy, kto słyszał o Bruce Lee, prawdopodobnie słyszał o jego legendarnym jednocalowym uderzeniu. To był niezwykle potężny cios, który Bruce Lee był w stanie wykonać raz za razem, nokautując przeciwników wszystkich kształtów i rozmiarów, nawet przeciwników, którzy byli dużo więksi od niego. Kładł rękę bardzo blisko przeciwnika, a następnie wypuścił cios, który odrzucał go na odległość 5 metrów. Jednym z najważniejszych aspektów sztuk walki jest możliwość zadawania ciosów, które zatrzymują atak przeciwnika tak długo, jak to możliwe. Im dłuższy czas regeneracji przeciwnika, tym więcej masz czasu na trafienie. W ten sposób Bruce Lee opracował technikę jednocalowych ciosów, aby mógł odepchnąć przeciwnika, a następnie wykorzystać te cenne sekundy, aby zadać jak najwięcej ciosów, przez co był w stanie wygrać prawie każdą walkę, w której kiedykolwiek brał udział. To, co przerażające i interesujące w jego technice, to to, że tylko jednej osobie udało się opanować jednocalowe uderzenie od śmierci Bruce'a Lee. Ten człowiek był mnichem z Shaolin, który wykonał ten wyczyn przed kamerami i grupą ekspertów fizyki. Podczas ataku był bardzo uważnie obserwowany. Eksperci wkrótce ustalili, że siła uderzenia była odpowiednikiem wypadku samochodowego, który miał miejsce z prędkością około 50 km na godzinę. Powiedzieć, że ten cios byłby niszczycielski, byłoby sporym niedopowiedzeniem. Nie chciałbym zostać złapany po złej stronie pięści tego mężczyzny. Magiczna sztuczka. Jeśli kiedykolwiek byłeś blisko iluzjonisty, prawdopodobnie widziałeś klasyczną sztuczkę polegającą na wyciąganiu monety zza czyjegoś ucha. To bardzo podstawowa sztuczka, której większość iluzjonistów uczy się na pewnym etapie swojej kariery. Wierzcie lub nie, ale Bruce Lee miał bardzo podobną sztuczkę, którą wykonywał ze swoimi fanami. Zamiast znaleźć monetę za uchem, Bruce Lee oferował monetę i umieszczał ją w dłoni. Prosił o rozciągnięcie dłoni tak płasko, jak to możliwe, a potem, gdy tylko zobaczyłeś, jak się porusza, miałeś za zadanie zamknąć dłoń, zanim Bruce zdoła wyrwać ją z twojej dłoni. Ten człowiek poruszał się tak szybko, że o ile wiemy, nikt nigdy nie był w stanie powstrzymać go przed wyjęciem tej monety z dłoni. Jednak w miarę upływu lat Bruce ulepszył sztuczkę i uczynił ją jeszcze bardziej niewiarygodną. Zamiast po prostu chwycić monetę, zanim ktoś zdoła zamknąć rękę, Bruce również wymieni monetę na inną. Właśnie wtedy, gdy myślałeś, że udało ci się go przechytrzyć, otwierałeś rękę, by zobaczyć, że w środku została umieszczona zupełnie nowa moneta. Wyobraźmy sobie, że ten człowiek wykorzystałby swoje umiejętności do czynienia zła, a nie dobra. Byłby mistrzem kieszonkowców. Na szczęście Bruce wybrał w życiu znacznie lepszą drogę.
Bruce Lee był zbyt zwinny. Jeden z najpopularniejszych i najmocniejszych cytatów Bruce'a Lee kończy się zdaniem „Bądź wodą, mój przyjacielu”. Jest to odniesienie do zdolności Bruce'a do bycia niesamowicie zwinnym. Do tego stopnia, że jego przeciwnicy rzadko mogli położyć na niego rękę. Przy wielu okazjach mówiono, że przeciwnicy Bruce'a starali się z całych sił, ale nigdy nie zadali ani jednego ciosu podczas całej walki z nim. Kolejną z najważniejszych lekcji, których może nauczyć mistrz sztuk walki, jest to, jak obliczyć atak wroga, zachować zwinność i uniknąć jego ciosów lub użyć przeciwko niemu jego własne ciało. Stwierdzenie, że Bruce udoskonalił tę technikę, byłoby dramatycznym niedopowiedzeniem. Bruce często używał zwrotu „bądź jak woda, mój przyjacielu”, aby wyjaśnić, że aby dobrze walczyć, musisz być wolny, bezkształtny i zwinny, jak woda. Jest jednak znacznie ciemniejsza strona, o której wiele osób nie zdaje sobie sprawy. Choć Bruce mówił swoim przeciwnikom, aby byli wodą, w rzeczywistości miał głęboki strach przed dużymi zbiornikami wodnymi. Kiedy był małym dzieckiem, robił kawały swojej siostrze i pchał ją do pociągu, kiedy nie patrzyła. W ramach rekompensaty jego siostra łapała go i trzymała pod wodą, dopóki nie obiecał, że nigdy więcej tego nie zrobi. Kiedy wyszedł z basenu, osuszył się, już nigdy nie wszedł do niego przez resztę swojego życia. Pomyśl o tej wyciągniętej lekcji. Dzięki za oglądanie. Czy znasz inne fakty dotyczące Bruce'a Lee, o których nie wspomnieliśmy w dzisiejszym wideo? Jeśli tak, udostępnij je w komentarzach poniżej, abyśmy mogli zachować jego pamięć. Pamiętaj, aby dać nam łapkę w górę i włączyć powiadomienia, aby obejrzeć więcej naszych świetnych filmów.